Witajcie kochani, Iza z tej strony. Witam Was ponownie na moim kanale. Dziś bardzo ciekawy test, ponieważ przetestujemy sobie dwie paletki. I to są paletki, słuchajcie, podróżne. Będzie to paletka już znana Wam z mojego kanału, czyli paletka Beauty Legacy we współpracy z Maxineczką i Makeup Revolution oraz paletka Kobo Admire Me. Słuchajcie, te paletki obydwie są paletkami podróżnymi. Każda z nich ma w środku bardzo podobny zestaw. Tak naprawdę mamy zestaw cieni do powiek oraz mamy też rzeczy do konturowania twarzy. Mamy rozświetlacz, róż i bronzer. One troszkę różnią się między sobą, za chwilkę Wam to pokażę, ale dziś sprawdzimy, która z nich będzie lepsza, która się dłużej utrzyma, która lepiej wypadnie i którą oczywiście warto jest nabyć. Choć w tym roku podróżowanie jest utrudnione, to zawsze warto mieć taką paletkę, a nawet jeżeli nie chcecie mieć tony kosmetyków w domu, to warto taką paletkę mieć, po prostu, żeby móc z niej korzystać również na potrzeby domowe. A jeśli chcemy wyjechać, to po prostu mamy gotowca i jedziemy sobie z paletką i nie martwimy się o nic. Także jeżeli jesteście ciekawi, zostańcie koniecznie ze mną. Zacznijmy sobie od znanej Wam już paletki Beauty Legacy, Makeup Revolution i Maxineczka. Ta paletka jest w kartonowym opakowaniu, w środku jest lusterko, nie będę Wam go pokazywać w tej chwili <laughs> w całej okazałości. W środku znajdujemy 9 cieni oraz 3 rzeczy do konturowania. Jeżeli chcecie zobaczyć test tej paletki, to koniecznie zajrzyjcie tutaj na górze, wyświetli się odcinek. Posiada ona rozświetlacz, róż i bronzer. Mamy tutaj także 3 cienie o metalicznym wykończeniu i 6 matowych. Natomiast paletka Kobo Admire Me również jest w kartonowym opakowaniu, bardzo ładnym. Również posiada lusterko. I tutaj znajdujemy, słuchajcie, 7 cieni do powiek, w tym 2 połyskujące, takie metaliczno-perłowe, także rozświetlacz, róż i bronzer. Oraz mamy tutaj dodatek, czyli mamy 3 cienie do brwi, które również mogą służyć nam do wycieniowania oka i ja też już używałam tych cieni na ten sposób. Dzisiaj użyjemy ich w normalnym zastosowaniu. Także słuchajcie, zaczniemy sobie od wykonturowania twarzy. Po tej stronie nałożę paletkę Makeup Revolution, a po tej nałożę paletkę Kobo. Zaczynamy oczywiście od bronzera i tutaj The Grand Tan, bronzer z paletki Maxineczki. Posłużymy się takim, już nabrałam, puchatym pędzlem. Po drugiej stronie postarałam się znaleźć podobny. I słuchajcie, nakładamy bronzer, zobaczymy jak to wygląda. Przypomnę sobie, czy go nadal lubię, czy nie. Tę paletkę kupiłam już jakiś czas temu, już, że tak powiem, jest dobrze przetestowana. Dzisiaj też nałożyłam na twarz taki puder z Wibo fixing powder, który ułatwia konturowanie. Wiecie co, tak, no pigmentacja tutaj nie jest zabójcza. Odcień w miarę neutralny, ale naprawdę zobaczcie, ile się muszę namachać, żeby tutaj coś było widać. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, słuchajcie, coś tam już widać. No szału nie ma z tą pigmentacją, jak widzimy. Nic, idziemy do różu. Love's Hue. Ten róż ma taki trochę ceglasty odcień. On nie do końca mi się podoba. Tu trzeba mieć lekką rękę do niego. Już po jednym tak naprawdę nałożeniu można by się było zatrzymać. Ja jeszcze sobie tutaj troszeczkę dołożę, trochę na nos. Ogólnie róż jest ok. No i mamy teraz problem, ponieważ w ostatnim filmie już Wam pokazywałam, że ten rozświetlacz Pure Glow, on tak naprawdę nie rozświetla. No ale, że tak powiem, nałożymy go, ponieważ skoro mamy tu rozświetlacz, no to nałóżmy. Ja Cię też bardzo twarzy mocno nie pudrowałam, więc coś tam powinno być widać. Nie wiem, czy coś tu zobaczycie, ale tak naprawdę to mógłby on służyć jako puder rozświetlający, taki wykończeniowy. Naprawdę nie rozświetlacz, bo po prostu tutaj nic nie widać. No ale nic. Konturowanie z tej strony mamy zakończone. Przejdziemy teraz do paletki Kobo Admire Me. I tutaj, słuchajcie, te trzy pozycje mają drobinkę, no wiadomo, rozświetlacz, ale ten bronzer ma taką drobinę, której nie widać moim zdaniem po nałożeniu, wygląda na matowy. Róż nie ma drobiny. Także zaczynamy tradycyjnie od bronzera i tutaj nie mamy nazwy z tego, co mi się wydaje. Tak, mamy tylko numery, więc to mamy numer 42 bronzera i tu wiecie co, od razu widać, że ten bronzer ma jakby lepszą pigmentację. Choć uważam, że i tak krzywdy sobie nim nie zrobicie tak łatwo. Więc tak, z bronzera jestem no, na ten moment bardziej zadowolona niż z paletki Maxineczki. Ma taki fajny pigment, naprawdę, nie za słaby, nie za mocny. Jeśli chodzi o róż, to on ma taki trochę fajny, taki chłodny, cukierkowy odcień, bardzo takie lubię. Także tutaj i tutaj piękny jest. I to, co najbardziej lubię w tej paletce, czyli ten cudowny rozświetlacz. Cudowny. Zaraz zobaczycie sami, o czym ja mówię. To jest takie nałożenie na prawie suchy policzek.
I to jest Pure Glow. Przejdziemy teraz do brwi. I tutaj ta paletka nie posiada części do brwi, ale spróbuję tutaj coś wymyślić z tych dwóch cieni Ash i Smoke po prostu. I zobaczymy, jak to się sprawdzi. No jakoś tam wybrnęłam, chociaż powiem Wam szczerze, że nie do końca jestem zadowolona, bo tutaj mimo wszystko widać tą pudrowość, widać, że to nie jest cień do brwi. No teraz z tej paletki właśnie wezmę ten i ten cień i zobaczymy, jak to się sprawdzi. I słuchajcie, od razu widać, że to są cienie do brwi. Naprawdę są skonstruowane tak, że po prostu widać, że to jest cień do brwi, a nie do powiek. Słuchajcie, utrwalę sobie tutaj żelem z My Secret obydwie brwi i przejdziemy dalej. No i słuchajcie, przechodzimy do oczu. Tutaj wzięłam takie podobne w miarę dwa pędzelki i będziemy sobie tutaj działać. Zaczynam sobie od matowego beżu pod łuki brwiowe, czyli Canvas. Teraz biorę sobie cień Brick, a będę przyciemniać cieniem Smoke. Także powiem Wam, że te cienie tutaj z paletki Maxi, no mają jakiś pigment, może tak. Są takie trochę suche, ale też nie tak jakoś strasznie. Te maty, powiem Wam, że nawet są fajne. O tak, i przyciemnimy sobie cieniem Smoke. No i tu wyszło nam takie fajne brązowe smoky eye. Na dolną powiekę damy trochę cienia Ash, czyli takiego szarego, średniego cienia. Tak więc wklepałam sobie trochę glitter primera i teraz przejdziemy do cienia, który się nazywa Copper, czyli takiego miedzianego metalika i sobie go tutaj wklepię. No i tu ten metalik, no to jest metalik jakości Makeup Revolution. No nie jest to jakiś tutaj górnolotny cień, ale powiedzmy, że ujdzie w tłoku. Teraz przechodzimy do drugiej paletki, czyli Admire Me i tutaj przejdziemy sobie od może tego cienia brunatnego przez ten najciemniejszy brąz, a zaczniemy sobie od jasnego, matowego beżu.
Tutaj niestety w tej chwili muszę powiedzieć, że ten cień nakłada się dosyć plamiście. To znaczy, że wezmę inny pędzelek, wiecie co? O. Dobra. Troszeczkę to coś daje, że tak powiem. Ale ten cień nakłada się trochę bardziej plamiście niż ten z Makeup Revolution. O dziwo. Choć teraz nawet jest ok. Ale tak, widzę większe plamy. Widzę większe plamy. No nic, idziemy do najciemniejszego brązu z paletki. Brąz się fajnie nakłada, tak. Ja szczerze Wam powiem, że tego cienia jeszcze nie używałam. Zwykle idę tutaj w te klimaty. No, najciemniejszy brąz bardzo ładnie sunie. Jeśli chodzi o szarość, to podobny odcień to jest ten. Może ciut chłodniejszy jest, ale mniej więcej. No i teraz też wklepiemy sobie NYXa Glitter Primera i sobie wklepiemy jakiś błysk tutaj. I z błysków najbardziej podobny to jest tutaj ten oto gagatek, także wklepiemy go na całą ruchomą powiekę. Słuchajcie, ten kolor jest przecudowny, przepiękny. I tak, słuchajcie, wygląda skończone cieniowanie oczu. Tutaj błyski zawsze wybijają się bardziej na pierwszy plan. Wykończę makijaż, przyjdę do Was za minutkę i ocenimy sobie, porównamy sobie strony. Słuchajcie, podsumujemy sobie teraz to, co do tej pory widzę, co udało mi się zauważyć. Tak, po stronie tutaj z Maxineczki paletką, no ten bronzer rzeczywiście on taki się zrobił. Wiecie, na żywo nie wygląda tak ekstra. Może tak powiem. Nie wygląda na to, żeby się rozłożył zbyt równomiernie. Przynajmniej tutaj całe to konturowanie, ono jest takie troszeczkę, jak się przyjrzeć, to jest takie lekko plamiste. Tak mi się wydaje. Na ten moment mogę to określić. Oczywiście tak, rozświetlacza praktycznie nie ma, bo od początku go nie było. Natomiast tutaj po tej stronie mam wrażenie, że to wszystko wygląda gładziej, płynniej, tak zdrowiej, wiecie, taki jak taki rzeczywiście cień, a nie jak taka plama. Więc mam wrażenie, że tutaj rzeczywiście ten bronzer, choć musiałam go dokładać, widzieliście to, ponieważ ta pigmentacja jest taka dosyć dziwna i teoretycznie ciężej sobie takim bronzerem zrobić krzywdę, to tutaj mimo wszystko, no nie wiem, wygląda to nie najlepiej. Jeśli chodzi o brwi, no to nie widzę jakiejś ogromnej różnicy. Ta paletką zrobiona do brwi wygląda jakby troszeczkę bardziej naturalnie z bliska, ale nie jest jakaś ogromna różnica. Jeśli chodzi o różnicę w cieniowaniu oczu, no to widzę rzeczywiście, że ten eyeliner się Tutaj tak jakby nie odbił do końca, troszeczkę tak, ale bardziej przykleił do siebie, wiecie, te cienie i tak jakby oderwał je, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Więc już tego nie będę poprawiać, zostawię to tak jak teraz i zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Także serdecznie zapraszam na podsumowanie po wielu godzinach noszenia. Ocenimy sobie, jak utrzymała się każda ze stron, która lepiej, która gorzej. No i oczywiście będzie podsumowanie, czyli punktacja, którą paletkę lepiej kupić. Trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, podsumowań nadszedł czas. A więc minęło jakieś przynajmniej 6 godzin od nałożenia tutaj konturowania oraz od zrobienia oczu. Mam dosyć ciekawe przemyślenia. A więc to takie, co tutaj się robiło dziwnego z bronzerem, troszeczkę postąpiło. W tej chwili ja widzę ten bronzer. Powiedzmy, że róż też poniekąd jest widoczny. Oczywiście rozświetlacza, no cóż, nie ma. <laughs> Nie ma go za bardzo. Może ten blask taki już, wiecie, troszeczkę widać po prostu od tego, że skóra zaczęła się świecić, a nie dlatego, że jest przepiękny Pure Glow. Więc tak to wygląda w tej chwili. Co do oczu, to nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, ale eyeliner po prostu odbił się, zdarł część cieniowania i odbił się po prostu tutaj, także wygląda to słabo. Oprócz tego błysk, powiedziałabym, że to jest stłumiony blask. Powiedziałabym, że nawet to nie wygląda jak metalik, tylko jak perła. Także to jest wykończenie, którego teraz nie lubię. Oprócz tego, no cóż, wszystko jakby utrzymało się, powiedzmy, w miarę, poza tym dziwnym tutaj bronzerem, dziwną sytuacją, która tutaj nastąpiła. Natomiast z drugiej strony wygląda to o wiele lepiej i co prawda może mniej te cienie, akurat ten konkretny cień sunął tutaj po powiece, ale summa summarum wygląda to dużo lepiej. Chciałabym Wam pokazać to z bliska. To wygląda o wiele lepiej i ten błysk brokatowy jest cudowny. Się tutaj nie, wiecie, nie skawaliło, nie oderwało, tak jak po drugiej stronie. Nawet to jest dokładnie ten sam eyeliner. A co do tego konturowania, to mogę powiedzieć, że naprawdę wszystko jest na swoim miejscu. Widzę zarówno bronzer, róż, jak i rozświetlacz. Wiadomo, ta twarz się zaczęła normalnie tutaj gdzieś tam wyświecać, ale to wygląda lepiej. Co do brwi, no to rzeczywiście utrzymały się podobnie, ale ja osobiście widzę różnicę między cieniami do powiek a cieniem do brwi. Nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć, ale po prostu widać tą różnicę, one inaczej wyglądają po prostu na tej brwi. Także tak, słuchajcie, tutaj mamy plus za to, że Te cienie fajnie, fajnie suną, mówię o matach, po powiece, no ale innych tutaj plusów za bardzo nie widzę, ponieważ na ten moment bronzer plamiście wypada, jest ciut cieplejszy, róż jest taki ceglasty. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to tak naprawdę on nie istnieje, <laughs> ponieważ to nie jest rozświetlacz. Można oczywiście tutaj się posiłkować tymi innymi tutaj kolorami. Ogólnie zestawienie kolorystyczne jest ciekawsze, ponieważ na przykład tutaj jest ten kolor Orchid. Wiecie, generalnie da się coś wycisnąć z tych cieni, nie mogę powiedzieć, że nie. I naprawdę lubiłam tę paletkę. Więc mamy po prostu tutaj jakby dwa punkty <laughs> za układ kolorystyczny cieni do powiek i za gładkość pracy. Natomiast paletka z Kobo, niebywałe połączenie tutaj kolorystyczne części do twarzy. To jest po prostu sztos. Naprawdę jest to dla mojej przynajmniej karnacji cudowne połączenie. Ja używam tego nie tylko w podróży. Trochę mi szkoda tej paletki, <laughs> ale trudno. Najwyżej sobie kupię drugą. Ponieważ nie wspomniałam o kosztach. Paletka tutaj Beauty Legacy, no to jest zależnie. 50, na promocji 20 zł, bardzo różnie to wygląda. Natomiast tę paletkę kupiłam, one są podobne cenowo. Tę paletkę kupiłam za 39 zł bodajże, no kosztuje tak około 60 w regularnej cenie bez promocji. Ale wracając, cudne kolory, rozświetlacz naprawdę daje błysk. Chłodny róż, taki fajny, właśnie cukierkowy. Piękny bronzer, który niby tutaj ma drobinę, ale tak naprawdę na policzku wygląda świetnie. Ogromny plus za cienie do brwi, które również mogą być cieniami do powiek i ja już to sprawdzałam, to naprawdę działa. No i cóż, mamy tutaj, prawda, część bardziej może w ciepłą, idącą tonację tej cieni do powiek. Czerń jest ok, wszystko tutaj działa. Przepiękny dzisiaj ten brokat mam na oku. Ten jest w ogóle taki unikatowy, on jest taki brązowo-różowy, w ogóle to jest tak cudowny kolor. Pigmentacja też jest bardzo fajna, może są mniej aksamitne niż tamte cienie, ale też są dużo lepsze te metaliki, nie będę tego ukrywać. Poza tym też rozświetlacz, że tak powiem, jest super i można go używać też jako kolejnego cienia na przykład, prawda? Więc summa summarum oczywiście wygrywa ta paletka Admire Me od Kobo. Ona wygrywa Tak naprawdę po całości wszystko w niej jest dobre. Być może ten jeden cień wydawał się bardziej trudny w pracy, w cudzysłowie, bo to są mikroróżnice, niż w paletce tutaj Maxineczki, ale cudownie mi się pracuje z tą paletą, uwielbiam ją. Oprócz tego wszystkiego lusterko, bo obydwie mają, jest w tej paletce większe i w ogóle jest taka, wiecie, bardziej kompaktowa. To opakowanie jest takie śliskie, nie brudzi się tak bardzo, ta, że tak powiem, bardziej się brudzi. Ja doceniam to, że ta była pierwsza i w moim poprzednim filmie właśnie to ta paletka tutaj grała pierwsze skrzypce, ale w tej chwili wyszła ta nowość, która uważam, że jest lepsza i bardziej bym polecała w nią zainwestować, jeżeli szukacie paletki podróżnej, ale też takiej paletki uniwersalnej, jeżeli nie chcecie mieć mnóstwa kosmetyków w swojej szufladzie czy gdziekolwiek indziej w kosmetyczce, to wystarczy Wam ta jedna paletka, tak naprawdę dokupicie sobie jakiś dobry puder i w sumie to suche produkty macie ogarnięte. <laughs> Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Chciałabym Was zachęcić do tego, żebyście zasubskrybowali ten kanał. To dla mnie bardzo dużo znaczy, naprawdę, uwierzcie mi, to każdy nowy subskrybent to jest taka radocha fajna. No i oczywiście zapraszam Was też na mojego Instagrama Maluję Testuję, ponieważ tam testujemy sobie na bieżąco, przynajmniej 2-3 razy w tygodniu, jakieś nowinki kosmetyczne, więc jeżeli interesuje Was ten temat, to serdecznie również zapraszam. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się, pa pa!